Na terenie gminy Puck ustawiono nowe witacze. Jest to siedem sztuk, trzy przy drogach wojewódzkich w Rokowie Górnym, Swarzewie i Starzynie oraz cztery witacze na drogach powiatowych, Wielka Piaśnica, Łebcz, Mieroszyno i na, w terenie Mościbłot za rzeką Redą.
Te tablice również w dużym stopniu odpowiadają na potrzeby naszych mieszkańców, bowiem ich formuła, ich treść jest w podwójnej formule językowej, to znaczy tradycyjnie w języku polskim, a także w języku kaszubskim. Tutaj podkreśla to charakter naszej tradycji zakorzenionej właśnie w tych, w kulturze kaszubskiej.
Są to nowe witacze, które myślę będą podobały się wszystkim tym, którzy będą nas odwiedzać.